Hello, hello, siemanko, witajcie! Zapewne zapytacie teraz, gdzie ja jestem? Gdzie? Co to za... Co, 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 co to za miejsce? Co to? Gdzie to jakaś nie, ostrości nie łapie, fokus nie łapie? Co to w ogóle jest, e, prawda? A więc... Pum, pum, tum, tum. Tum, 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 tum. Tum, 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 tum. Trrr, tum, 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 tum. Pum, pum, pum. Dobra, coś tam. Ehm, nieważne, nieważne, nieważne. Jesteśmy teraz na... obok, w, przed zamkiem z Krainy Lodu, parodii Mam Tę Moc i w ogóle piosenki, którą, która jest na moim kanale. I tak teraz jak e, możecie w adnotacji kliknąć, jeżeli ktoś jeszcze nie słuchał, na tą piosenkę. A więc dzisiaj chciałbym pozwiedzać trochę ten zamek. Nie ma tu prawie nic do zwiedzania, ale pytaliście się o ten zamek, czy można gdzieś, gdzieś go pobrać, pobrać, czy coś tam, coś tam, czy można ogólnie go gdzieś jakoś pobrać. Teraz pewnie tak trochę inaczej wygląda, ale jak przeniesiemy się na, na to, jest mi tu coś wariuje, no to już trochę, o Jezu, trochę bardziej znajomo to wygląda, prawda? Tak, um, no. To idziemy do zamku. I jeszcze wszystko wam opowiem o nim. Kto go budował i tak dalej. Tak więc, zanim wejdziemy do zamku, to powiem wam, kto go budował. Tak, tak no, no ale powiem, no. Ehm, tak więc budował go Dekronas, Dekronas, um, i ja go przerabiałem trochę, ten zamek przerabiałem. Znaczy wiecie, tutaj okolice i trochę tam parę rzeczy. Um, tak więc będzie wszystko do pobrania na kanale Dekronasa Konioł. Jak, jakiś, jakoś tak on ma ten nick. Dajmy sobie dzień, lepiej. Aha, bo nie mamy lanu otw- otwartego. No okej, to dajmy sobie teraz dzień. Okej, dobra, jest noc, dzień, poranek czy wieczór, mniejsza o to. E, tak więc wchodzimy do zamku. E, nie ma tutaj dużo do zwiedzania, ale... Ale pokażę wam ogólnie, jak to się je z tym. Tak więc e, tutaj są schody, tam wiecie. Pajęczyna. Po co jest pajęczyna? Pajęczynę ja dałem, ponieważ em, jak wiecie, nie ma na, nie było na wersję jeden siedem em, kamera modu, prawda? No to jeżeli ktoś nie zna fajnego triku, triku, to można użyć sobie to jako kamera mod. Wystarczy sobie F osiem kliknąć, jeżeli macie wcześniej ustawione w, w ustawieniach i ym, możecie po prostu powoli, powoli się poruszać, powoli poruszać kamerą. W taki oto sposób. To taki trik, pewnie każdy go zna, ale, <laughs> ale jak nie macie kamera modu, tak samo można to robić od góry. Wystarczy tylko, żeby I tak, tak o nie. Dobra. E, to jest ten główny, główny ten hall, główne wejście, główne, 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 główne. Tak, e, dobra. I tutaj są, jest ten glowstone, to taka, nie wiem, fontanna zamrożona, czy co to jest. E, tutaj żelandor. E, tak, i wchodzimy na górę. Okej, wchodzimy na górę. I na górze jest dwa wejścia. Lol, ja tu nie byłem. Co to za miejsce? Tajemny pokój! To jest tajemny pokój! Dobra, mniejsza z tym tajemnym pokojem. Nie będziemy go używać w ogóle. Tutaj jest wejście na górę. Wejście na górę jest bardzo fajne, takie wiecie, takie, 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 takie jakby się... Czuje się jakby, nie wiem, zawaliło się zaraz. Um, to ten lód by się na nas zawalił. Tum, tum, tum. I to jest ten e, górne... E, pamiętajcie z, z bajki, jak ktoś oglądał Krainę Lodu, ja oglądałem i jeszcze parę razy na pewno będą, będę tą bajkę oglądał, po prostu lubię bajki Disneya, zapewne jak wielu, wielu z was, a zapewne zauważyliście, że e, lubię, ponieważ jest dużo właśnie z tego piosenek i w ogóle takie. E, tak więc to jest ten żelandro, gdzie ta Elza i ta jej siostra e, tutaj, nie wiem, kłóciły się, czy coś tam robiły. E, I tutaj jest ten słynny balkon, który w sumie nie jest słynny, ale za to jakie z niego są e, widoki, patrzcie. Tum, tum, tum. Dalej nie będę e, renderował światu, e, ponieważ tam już jest zwykły biom. Tak, tak więc... Em, I właśnie możecie ten zamek pobrać na kanale Dekronasa, e, Dekronasa, Kronasa, Kronosa, Koniosa. <laughs> On ma tam jakieś dziwne niki. Em, to jest zagraniczny pan, tak więc taka sytuacja nastąpiła. Tak to wygląda. Ten zameczek. Bardzo ładnie wszystko zrobione. Tutaj tak jeszcze. Tutaj jest taka zimowa atmosfera, a na dworzu kurde nie wiem, pięćdziesiąt stopni chyba. A cztery akurat pochmurno jest, ale i tak jest tak gorąco, że hu, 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 że panie i panowie, dajcie mi pani spokój. Dobra, tak więc tak wygląda właśnie zamek, który był użyty w filmie, w piosence Mam tę moc, wiecie, mam tę moc, mam tę moc i tak dalej. Tak więc możecie go pobrać na kanale e, Kronosa, Koniosa, e, i link do jego tego będzie w opisie. I będzie on mi w ogóle chyba budował takie różne e, budowle, które będą służyły do, służyły do piosenek. Sam to zaproponował, tak więc Będą epickie budowle w piosenkach. I jeszcze jedną mam prośbę. Jeżeli jeszcze dotarliście do tego momentu, napiszcie pod ten, pod, no, pod filmem, którą, któ, i z jakiej piosenki byście chcieli um, następną piosenkę, parodię, następną parodię. Tak. Napiszcie. No bo jak nie napiszecie, to... to nie napiszecie wtedy. No i co wtedy będzie, jak nie napiszecie? Nie wiadomo. Tak więc... napiszcie. Dziękuję. Żegnajcie.